Jaki tak naprawdę jest pan Wojciech Szczęsny i jak dałem ciała podczas wywiadu? Ostatnio przeprowadzałem krótki wywiad z panem Wojciechem Szczęsnym i nie pokazałem wam jednej rzeczy. I samo to, że ja mogłem przeprowadzić wywiad z panem Wojciechem Szczęsnym, to były dla mnie ogromne emocje, bo to jest mój idol bramkarski. A dookoła było jeszcze mnóstwo dziennikarzy. Pan Ćwiąkała, pan Wiśniowski, pan Święcicki, a to są moi idole dziennikarscy, więc emocje były ogromne. I niestety z tych emocji zapomniałem pytania. Grał pan w wielu świetnych europejskich klubach.
Tak. Spokojnie, spokojnie.
I z takiego dnia, na który czekałem i marzyłem o nim, zaczęła wychodzić klapa. I zobaczcie, co zrobił pan Wojciech.
Spokojnie. Zrelaksujemy się i normalnie rozmawiamy. Nie musisz pamiętać pytań, możesz pytać o to, o co chcesz po prostu zapytać, okej?
I te słowa pana Wojtka bardzo mocno mnie rozluźniły i mogliśmy normalnie prowadzić wywiad. I takie podejście pana Wojciecha, bo on w ogóle do mnie kucnął, takie podejście na spokojnie, bardzo mocno mnie odstresowało i mogliśmy normalnie prowadzić rozmowę. I teraz zobaczcie, że oprócz tego, że pan Wojciech jest świetnym piłkarzem, to jeszcze jest bardzo miłym i empatycznym człowiekiem. A to chyba nawet ważniejsze. Więc taki jest pan Wojciech Szczęsny. Dobrego dnia.